Cześć, z tej strony Łukasz, FizjoTerapia HD. Witajcie w kolejnym materiale. Dzisiaj porozmawiamy trochę o bańce chińskiej. To nic nowego, bańkę chińską znają wszyscy, jak nie wszyscy, to dzisiaj też poznają. Stosowane przez naszych dziadków, babcie, prababcie, stosowane obecnie w gabinetach fizjoterapeutycznych, w gabinetach masażu, również w gabinetach kosmetycznych, bo oprócz zabiegów stricte leczniczych używamy też i do zabiegów upiększania ciała. Panie pewnie coś już na ten temat wiedzą, więc coś dzisiaj o bańce chińskiej, ale nie będziemy zamulać, nie będziemy mówić o właściwościach samej bańki chińskiej, ale o czymś, coś, co pojawiło się nowego na rynku, bo pewnie wszystkim znana jest taka gumowa bańka niebieska, którą można kupić w aptece, jakaś taka sama, tylko przezroczysta, też gumowa. Mamy też bańki plastikowe, pompowane, mamy też bańki klasyczne, szklane, które się podgrzewa i zasysają się do skóry. To pewnie wszyscy znamy, ale mamy coś dla Was nowego. Z racji, że prowadzimy kanał o nowinkach z fizjoterapii i o różnych technikach, mamy też coś ekstra. Zobaczcie. Firma Achedaway, z którą współpracujemy już od jakiegoś czasu. Mieliśmy od nich pistolet do masażu. Dzisiaj mamy dla Was coś ekstra. Nawet wygląda kosmicznie, prawda? Jeżeli chcecie się dowiedzieć czegoś więcej na ten temat, w nowościach, coś o nowych bańkach chińskich, to zapraszamy. Mamy dla Was bańkę chińską automatyczną. Koniecznie zobaczcie materiał. Pozdrawiamy. FizjoTerapia HD. Ok, no to zaczynamy. Zaczniemy małym unboxingiem, który zawsze u nas kuleje, ale go zrobimy. Dobra, otwieramy pudełeczko. Oprócz naszej bańki chińskiej mamy tu jeszcze kilka gadżetów, o których warto powiedzieć. Mamy mały, mały manual, w którym zawarta jest cała specyfikacja bańki chińskiej i tutaj takie podstawowe rzeczy przed samym startem warto sobie przeczytać. Ale to później też o tym opowiem. Mamy też naszego głównego bohatera, czyli naszą bańkę chińską od firmy Achedaway, którą odstawię i zaraz będę Wam omawiał. Ale mamy jeszcze ważną rzecz, oczywiście kabelek do ładowania, bo jest to automatyczna bańka chińska, więc potrzebuje ładowania. Można ją ładować na USB, można podpiąć to pod powerbanka, czy komputer, czy laptop i między pacjentami, jeżeli używacie w gabinecie, jak najbardziej można sobie szybko naładować. W manualu, o którym wcześniej już wspomniałem, jest napisane, że bateria wytrzymuje do 3 godzin. Tak, żebym Wam nie skłamał.
Tak, do 3 godzin, a samo ładowanie trwa maksymalnie do 2,5 godzin i mi się nie udało rozładować bańki chińskiej, bo doładowywałem co chwila, gdzieś się podłączałem, sprawdzałem, czy rzeczywiście się fajnie ładuje. I tak jest. Ale 3 godziny pracy, 2,5 godziny ładowania do maksymalnego naładowania i mamy z pełną funkcjonalną bańkę chińską gotową do działania. Więc po to jest nasz kabelek. Zobaczmy, co jest dalej. Mamy też smycz. Słuchajcie, jest smycz, bo bańka chińska jest masywna, ma tu taki pierścionek. Ja na początku nie wiedziałem, do czego to służy, ale teraz już Wam mogę to przedstawić, bo się dowiedziałem. Można to przeklikać, pyk, naciskając i mamy przedłużenie smyczy. Jeżeli się obawiamy, że nam wypadnie, możemy trzymać na ręku. Jeżeli pracujemy gdzieś sobie w terenie z naszymi sportowcami, czy sami gdzieś to zabieramy i trzymamy, pracujemy z ręką, nogą, no to warto taką przedłużkę mieć, bo sprzęt jest masywny, ale nie wiem, co by się z nim stało, jakby spadł na ziemię. Jest to plastik, jest twarde, szkoda by było, żeby to spadło i się potłukło. Dobra, co mamy jeszcze w środku, bo jest jeszcze jedna ważna rzecz. Mianowicie w środku są pierścienie. Nie wiem, co to za materiał, trochę filcowy. Myślę, że to są uszczelki, które zaraz Wam powiem, do czego służą. Jak będziemy rozkładać naszą bańkę chińską. No to ją sobie wyjmiemy, pudełko sobie złożymy. Tak wyglądał nasz unboxing, więc jedziemy z przedstawieniem produktu. Bańka chińska automatyczna od Achedaway składa się z body, w którym jest cały mechanizm sterowania, i pierścienia plastikowego, który przysywamy do danej struktury. Będę Wam pokazywał głównie na przedramieniu, jak działa, jakie są programy, ale stosować ją można prawie wszędzie. Jest to sztywne, nie jest miękkie silikonowe, tylko sztywny, bardzo mocny plastik, więc tam, gdzie nie będzie plastycznego mięśnia, będzie też ciężko przykleić. No i te pierścienie, o którym Wam mówiłem, one znajdują się tutaj, nie wiem, czy widzicie, i doszedłem do wniosku i też tam było tak to napisane w tym manualu, bo warto jednak instrukcję obsługi przeczytać, że to zabezpiecza przed wciągnięciem oliwki lub olejku do masażu, jeżeli pracujemy dynamicznie na strukturach, czy na nogach, czy na plecach. Jak chcemy trochę powięziowo popracować i użyć do tego oliwki, no to ten pierścień zabezpiecza przed uszkodzeniem i wciągnięciem oliwki do systemu. No pewnie by to się zepsuło, nie testowałem, nie zamierzam tego sprawdzać, ale to są zabezpieczenia. Mamy takie pierścienie 4 w komplecie. Na stronie nie widziałem, żeby producent oferował dodatkowe, ale pewnie można się z nimi skontaktować i dowiedzieć się, jak uzyskać nowe. No dobrze, mamy body, mamy ten plastik, jak to działa? Słuchajcie, panel sterowania składa się z 4 guzików, nie wiem, czy to dobrze widać. Mamy guzik power i 3 dodatkowe tajemnicze guziki. Guzikiem power, jeżeli przytrzymamy dłużej, Jest dźwięk i bańka się włącza. Widać też niebieskie światełko, które powoduje, też nam dodatkowo mówi, że bańka działa. I tak naprawdę ona z automatu, jeżeli ją włączymy, to pracuje już na tym pierwszym programie. Mamy tych programów 5. Ja przyssam tą naszą super bańkę chińską do ręki i będę Wam omawiał kolejne programy. Także na panelu sterowania mamy power i opcje do zmiany programów i opcje do zmiany siły, tak jakby działania każdego programu. Mamy 5 programów, 5 opcji siły ssania bańki, więc naprawdę jest czym wybierać. Myślę, że każdy, kto używa baniek, znajdzie sobie jakąś fajną funkcję. Dobra, włączam, czyli przytrzymuję dłużej. Zobaczcie, jak szybko działa. Przykładam i ona się przysywa automatycznie. Dajmy sobie większy program, żeby nam się przyssała. No jak na złość nie chce się przyssać, no zobaczmy. O tak, chwilę trzeba przytrzymać i działa. Jesteśmy teraz na pierwszym programie, czyli szybkie ssanie i szybkie rozluźnianie. Tak jest ten pierwszy program. Drugi mode to jest szybkie ssanie i wolne rozluźnianie. Posłuchajcie. Czyli już zasysa i powoli rozluźnia. Mamy trzeci mode, czyli głębokie ssanie i rozluźnianie. Przełączmy. To jest te trzecie. Między drugim a trzecim ja nie wyczuwam większej różnicy. Myślę, że trzeba było popytać bardziej pacjentów. I mamy czwarty, nazwany Professional Mode, czyli tak jakby ciągłe ssanie tej ssawki naszej, czyli naszej bańki chińskiej. I mamy jeszcze piąty program, który jest programem potrójnego ssania i rozluźniania. I tak wyglądają nasze 5 programów. Ja na razie ją wyłączę. Pokażę Wam, jak się przyłączam do drugiej ręce. Zobaczcie, od razu automatycznie pojawia się odczyn przekrwienny, pojawiają się wybroczyny, więc bańka naprawdę spełnia swoją funkcję. Przełączę tutaj, włączymy. Niech zaś się, dam od razu dwie moce. Tutaj od razu widać, że jednak działa. Zobaczcie, do góry nogami. Mamy 5 programów ssania, 5 poziomów mocy ssania i mamy też jeszcze jeden magiczny przycisk z żaróweczką. Zobaczcie, tu dodatkowo świeci się czerwone światło. Mogę je włączyć i wyłączyć. I znowu działa. Producent dodatkowo w opcji, zdejmę, bo jednak na tym przedramieniu jest dla mnie troszkę za mocno. Producent w opcji naszej bańki chińskiej dodał jeszcze terapię światłem czerwonym. Nie mylmy jej ze światłem podczerwonym, bo to jest trochę inna długość fali.
Zbliżone jest działanie, ale jednak to nie jest to samo. Jeżeli chcecie poczytać troszkę o fali czerwonej lub podczerwonej, no to zapraszam do książki z fizykoterapii i tam jest to wszystko opisane. W skrócie powiem, podobnie działa jak Solux, może tylko nie grzeje. Dobrze. Bańka chińska, możemy ją wykorzystywać tak naprawdę na całym ciele, przedramionach, barkach, klatce piersiowej, plecach. Całe plecy są do opracowania, tak jak mieliście przyjemność pracy z innymi bańkami klasycznymi, szklanymi, plastikowymi. Tak samo możemy działać tą bańką automatyczną. Takim większym plusem w porównaniu do tamtych baniek jest to, że po prostu naciskam guzik, ciach i stoi. I może od razu pracować. Dodatkowo mogę sobie ustawić na konkretnym poziomie mocy i tak naprawdę one są dawkowane, nie będzie za każdym razem inny, tylko ciach, mam konkretną moc, mam 5 programów, które mogę użyć. Cóż mogę powiedzieć o tej bańce chińskiej od firmy Achedaway? No, naprawdę super produkt, super szybko działa, zabierałem je w różne miejsca, brałem do domu, pracowałem z pacjentami. Same plusy, ale też, żeby nie było, że nie ma minusów, to też jest co do powiedzenia, zaraz o tym powiem. Chciałbym Wam powiedzieć jeszcze, pewnie już to mówiłem, ale bateria trzyma do 3 godzin. Ładujemy ją sobie do 2,5 godzin i tak naprawdę na cały dzień pracy z pacjentami myślę, że może wystarczyć. Wspominałem też na początku, że można wykorzystywać bańkę chińską do terapii w gabinecie czy w salonie masażu, ale też można pracować nad ujędrnianiem naszej skóry, tkanki podskórnej w zabiegach kosmetycznych. I rzeczywiście tak samo jak klasyczna bańka chińska, ta bańka automatyczna rewelacyjnie sprawdza się do tego działania. Jedynym minusem jest to, że jeżeli tej tkanki tłuszczowej jest bardzo dużo pod skórą, no to ona bardzo mocno zaście i bywają czasem problemy z przesunięciem. Ale z racji, że naprawdę zobaczcie, budowa jest mega solidna, waży to 200 gram, mogę schwycić od góry, jak już włączę program, nasmarować powierzchnię oliwką lub olejkiem do masażu, przyssać i bardzo mocno pracować powięziowo na 5 różnych programach i z 5 różnymi mocami tak naprawdę ssania. Wykorzystywałem ją u pacjentów na plecach, przy pracy z powięzią piersiowo-lędźwiową. Bardzo mocno pracowaliśmy u pacjentów z pasmem biodrowo-piszczelowym, biegaczy, którzy do mnie przychodzili i naprawdę zdawała rewelacyjnie egzamin. Sam jako biegacz używam sobie na paśmie biodrowo-piszczelowym i uwierzcie mi, działa rewelacyjnie, nie odstaje innym bańkom chińskim. Myślę, że jest od nich zdecydowanie szybsza, można ją zabrać. Nie trzeba podpalać, nie trzeba zaciągać, naciskam sobie tylko guzik, ciach. Czekam chwilę, daję poziom jaki chcę, drugi i już mogę pracować.
Wróćmy do minusów. Jak zwykle są plusy, są też i minusy. Zobaczcie, pierścień jest zbudowany z twardego plastiku. Wszystko fajnie, ładnie, ale on ma tylko jedną konkretną średnicę. Jak spojrzymy sobie na te inne bańki, to możemy mieć małe, duże, średnie i możemy pracować tak jakby na wszystkich strukturach, czy na dłoni, na przedramionach. Jak ktoś ma mniejsze ręce, no to w przypadku takiej bańki z taką średnicą nie wszędzie jesteśmy w stanie ją zasać. Więc już tutaj ona nie działa. Spisuje się rewelacyjnie na powierzchniach typu mięsień czworogłowy, duże grupy mięśniowe, plecy, klatka piersiowa, brzuch. No ale niestety w takich miejscach jak dłoń czy przedramię, jeżeli to są małe przedramiona, to nie zda egzaminu, więc to jest takim dużym minusem. No i drugim dużym minusem, no bo oceniamy to, musimy o tym też powiedzieć, cena. Około $200 kosztuje taka nasza bańka chińska, więc pewnie wszyscy teraz łapią się za głowę. Ja, bańka chińska, przecież to kosztuje 5 zł w aptece. Tak, takie zwykłe gumowe jak najbardziej tyle kosztują. Już każde kolejne droższe są troszkę niż te za 5 zł niebieskie. Ta jest nowością, to jest coś nowego, nowa technologia, automatyczna, ładowana, nie trzeba tu wymieniać baterii, wystarczy, że podłączymy i naładujemy i naprawdę rewelacyjnie działa, więc poza wyższą ceną i tym, że ten pierścień jest tylko o jednej średnicy, nie widziałem innego na stronie internetowej, no to bańka chińska automatyczna naprawdę zdaje egzamin i my w gabinecie takich używamy. Nie do zabiegów kosmetycznych, ale bardziej do terapeutycznych, do pracy z powięzią, do pracy z mięśniami w miejscach uszkodzonych, tam gdzie chcemy troszkę bardziej pobudzić krążenie i pracę powięzi, jak najbardziej bańka chińska się spisuje. Ci, co używają, myślę, że powinni być zainteresowani takim produktem. Jest to od firmy od Achedaway, więc też w opisie podamy Wam namiar na ich stronę. Nie sprzedajemy tego, możecie to sobie zobaczyć. Jak chcecie więcej się dowiedzieć na temat bańki chińskiej, to napiszcie do nas, czy na kanale, na YouTubie, czy wpadnijcie do nas na Instagram, na FizjoTerapia HD i tam możemy Wam troszkę na ten temat więcej powiedzieć. Jeżeli już jesteśmy przy Instagramie, to na Instagramie też mamy fajne zdjęcia, fajne inne ćwiczenia, więc serdecznie Was tam też zapraszamy. Koniecznie bądźcie z nami na kanale. Jak chcecie wiedzieć o nowościach, to subskrybujcie kanał, dajcie dzwoneczek. Jeżeli film Wam się podobał, to koniecznie dajcie lajka, skomentujcie. Słuchajcie, dajcie jakiś komentarz, robimy to dla Was, więc chcemy jakiś taki feedback od Was, co myślicie, Czy takie rzeczy na kanale powinny się pojawiać, jak testowanie sprzętu, czy same techniki manualne i same nowinki, tylko i wyłącznie z leczenia. Także słuchajcie, bańka chińska automatyczna, wychodzimy trochę w przyszłość. Klasyczne jak najbardziej są dalej aktualne, są dobre, plastikowe są dobre, szklane klasyki, rewelacja, ale coś nowego, coś świeżego, coś, co może przyspieszyć Waszą pracę, to myślę, że w bańkach chińskich to jest właśnie to, czyli automatyczna bańka chińska Cupper od Achedaway jest dobrym produktem. Słuchajcie, pozdrawiam Was serdecznie, cieszymy się, że jesteście z nami i zapraszamy do kolejnych materiałów. Pozdrawiam Was wszystkich serdecznie. Łukasz, FizjoTerapia HD.